Olejki eteryczne stają się bardzo popularne. Każdy ma w domu jeden czy dwa olejki. Z tym, że trzeba wiedzieć, jak je używać bezpiecznie i jaką ilość ich użyć. Na początku, jeżeli zaczynasz z olejkami eterycznymi, to nie radzę nakładać duże ilości olejków eterycznych. Lepiej zacząć od małej ilości, kilka kropelek, zrobić sobie test na ręce, zobaczyć, czy jakaś jest reakcja, czy wyskakują jakieś chrostki, bo niekoniecznie to może być reakcja alergiczna, ale po prostu reakcja na olejek eteryczny i na to, co użyliśmy wcześniej, czy to balsamy jakieś toksyczne, czy kosmetyki, i to wszystko razem się później gryzie i są takie efekty. Tak samo z olejkiem cynamonowym. Nie można go używać w dużej ilości wewnętrznie. On zawiera cynamoaldehydy i one po prostu w dużych ilościach mogą nas osłabiać, obniżać szybko cukier i zemdlejemy. Była taka sytuacja jednej z moich znajomych, której mąż wziął 10 kropel olejku cynamonowego do szejka owocowego, napił się go i później zaczął grać w tenisa na korcie i zemdlał, upadł. Myśleli, że mu się coś stało, a on po prostu przedawkował. Już w tą środę mamy webinar z aromaterapii, na który Cię bardzo serdecznie zapraszam. Wpisz w komentarzu webinar, a wyślę Ci link. Kolejny taki webinar będzie za rok, więc nie strać tego czasu, dołączaj do nas.